Cześć! Albo ho, ho, ho! Witamy się z Wami świątecznie z budynku Teatru Kameralnego przy Grodzkiej. W tym roku czeka Was jeszcze kilka pokazów spektaklu Te sprawy, który swoją premierę miał na koniec listopada.
Będzie to spektakl dla młodzieży. Mam nadzieję, że będzie on dobrym pretekstem do rozmów międzypokoleniowych.
Kiedy będą prezenty? Kiedy będą? No dobra, zjem. Kiedy będą prezenty? Kiedy będą prezenty?
W nowy rok wchodzimy z przytupem. Na naszej stronie znajdziecie już repertuar na cały styczeń i luty, a w nim spektakle znane i lubiane, nowe sztuki w ramach sceny prezentacje i wiele więcej. Kameralny online, zaczynamy! Te sprawy swoją premierę miały 26 listopada. To nie tylko pierwszy monodram w naszym repertuarze, ale także pierwszy spektakl, który pokazaliśmy na małej scenie, w przestrzeni Domku Rybaka. Będziecie mogli go zobaczyć w tym miesiącu jeszcze dwa razy, 11 i 12 grudnia. Porozmawialiśmy o nim z reżyserem oraz współautorem scenariusza Tomaszem Kaczorowskim.
Spektakl Te sprawy opowiada o dojrzewaniu, o konfrontowaniu się naszej bohaterki, młodej dziewczyny, dzięki której obserwujemy różne etapy dojrzewania, różne etapy życia, różne etapy życia w społeczeństwie i tego, jakie wymagania w różnym wieku mają od nas nasi bliscy, nasza rodzina, rodzice, przyjaciele, partnerzy. Próbujemy towarzyszyć naszej bohaterce i zrozumieć, z jak wielką presją musi się mierzyć na co dzień, jak sobie z tym radzi, jaki jest jej proces wyzwalania się z oczekiwań społecznych, a także żeby zobaczyć, jakie konsekwencje daje to długodystansowo w psychice młodych ludzi. Ja jako reżyser wierzę bardzo w pracę u podstaw w teatrze i bardzo bym chciał, żeby spektakle poruszały najważniejsze, fundamentalne sprawy, z którymi mierzymy się na co dzień, w tym, co jest w otaczającej rzeczywistości. I monodram jako bardzo mała forma, bardzo minimalistyczna forma na scenie, gdzie tak naprawdę powinniśmy się skupić tylko i wyłącznie na aktorce, która ma do przekazania swoje bardzo osobiste myśli w bardzo bliskim kontakcie, na małej scenie, w bliskiej przestrzeni, w bliskiej odległości między sceną a widownią, pozwala tylko i wyłącznie w mojej ocenie na jak najbardziej bezpośredni kontakt z widzem, do tego, żeby dotrzeć do niego, ale jednocześnie móc poobcować w relacji na żywej, innej niż mieliśmy przez ostatni czas w trakcie lockdownów. Tutaj aktorka będzie mówiła bezpośrednio do widzów, zwracała się bardzo często do nich bezpośrednio ze sceny, w sposób taki, w którym będzie chciała wejść w dialog. Zapraszam serdecznie na spektakl Te sprawy według scenariusza Sary Lech i mojego, Tomasza Kaczorowskiego. Będzie to spektakl dla młodzieży. Mam nadzieję, że będzie on dobrym pretekstem do rozmów międzypokoleniowych na temat dojrzewania, presji, z jaką mierzą się młodzi ludzie i żebyśmy mogli porozmawiać o tym zarówno z młodymi ludźmi, jak i dorosłymi, którzy często na nas naciskają. Zapraszam.
Szymon Jachimek zaprasza na świąteczny felieton. Przy tej okazji zdradzamy Wam także, że spektakle dla dorosłych, które pojawią się od nowego roku w ramach sceny prezentacje, wyszły właśnie spod jego pióra. Ale o tym powiemy Wam więcej w kolejnym odcinku. Tymczasem Szymon mówi.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Słowami tej pięknej staropolskiej kolędy chciałem przywitać się z Państwem w ostatnim w tym roku felietonie dla kameralnego online. Drodzy Państwo, jak wiadomo, teatry w święta nie działają i możemy pomyśleć, że w całym kraju nie odbędzie się żaden spektakl świąteczny. A jednak, może spójrzmy na to z drugiej strony, może właśnie w Polsce wtedy odbywa się całe mnóstwo spektakli. Rodzinnych, pięknych, kameralnych właśnie, gdzie każdy z nas ma nauczoną rolę, czy to w stylu no nie, no ale jedzcie, no przecież to tyle człowiek robił, to bez sensu, żebyśmy teraz pojedli pół godziny i przestali. Albo z drugiej strony, nie, nie, ja naprawdę dziękuję, no to może naprawdę to jest ostatni pieróg. Albo jeśli jest się małoletnim człowiekiem, kiedy będą prezenty, kiedy będą, no dobra, zjem, kiedy będą prezenty, kiedy będą prezenty? Są również partie wokalne, lepiej lub gorzej wykonywane, ale prawie zawsze od serca. No i czasem musimy się wspiąć na wyżyny aktorskie. Jeśli na przykład otrzymamy fantazyjny zestaw obcinaczek do paznokci albo tego typu innych <laughs> kolorowych gąbek w kształcie łosia. Serdecznie polecam. No i cóż, mamy aktorów, mamy muzykę, mamy dekoracje, mamy światła, spektakl teatralny jak nic. Starożytni Grecy, twórcy teatru, mówili o tym, że nieodłączną częścią widowiska teatralnego jest katarzis, oczyszczenie, poczucie wewnętrznej harmonii, które wynosimy z teatru. I tego Państwu życzę, żeby spektakle świąteczne pozostawiły w Was mnóstwo ciepła, dobra, miłości. I jeszcze raz. Jingle, jingle, all the way.
Jest to nasze ostatnie spotkanie z Wami w tym roku kalendarzowym. Zapraszamy w tym i w przyszłym roku w progi Teatru Kameralnego w Bydgoszczy każdego, młodszych, starszych, dzieci, rodziców, dziadków. I wszystkim Wam życzymy wesołych świąt spędzonych w rodzinnym, kameralnym gronie. Do siego roku i do zobaczenia w teatrze.
Wesołych świąt życzy Teatr Kameralny!